Do jednego z polskich miast miał przyjechać bardzo ważny zagraniczny polityk, który miał w życiorysie polski epizod. W planach wizyty znalazła się przechadzka przez centrum. Tylko żebyśmy się nie musieli wstydzić za wygląd miasta, strofował burmistrza przez telefon wysoki urzędnik Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Burmistrz podszedł do sprawy ambicjonalnie. Za miejskie pieniądze kazał odnowić frontowe ściany wszystkich domów, które znalazły się na trasie planowanego spaceru dostojnika. Efekt był powalający. Zagraniczny polityk przyjechał w terminie. Zgodnie z grafikiem ruszył na spacer. Z zachwytem oglądał pięknie otynkowane i odmalowane budynki. W pewnym momencie jednak zrobił coś nieplanowanego. Z okrzykiem: a tutaj ponad 30 lat temu mieszkała dziewczyna, w której się podkochiwałem, ruszył na podwórko jednej z kamienic. A za nim cała reszta delegacji i wszyscy dziennikarze. No i zobaczyli odpadający tynk, wielką kałużę na środku podwórka, połamaną ławkę oraz jakieś strasznie brudne i zaniedbane dzieciaki. Bo odnowione były tylko fasady budynków. Niech mi ksiądz poradzi, jak mam powiedzieć proboszczowi, żeby przestał robić z mojej żony świętą i nie stawiał jej wszystkim za wzór, pytał ojciec dwójki dzieci. Co z tego, że codziennie jest dwa razy na mszy, że lata na zebrania iluś tam stowarzyszeń i grup parafialnych, skoro w domu to ja muszę prać i sprzątać, bo ona nie ma czasu. Ona tylko na pokaz jest taka wielka katoliczka. Jakby proboszcz wiedział, jak się zachowuje w domu, gdy nikt nie widzi. Ostatnio rzuciła we mnie kubkiem, brudnym kubkiem, bo nie chciało jej się go nawet umyć, mówił, zacinając się ze zdenerwowania. A dzieci to widzą i nie chcą chodzić do kościoła, dodał cicho. Fasadowość to bardzo kusząca propozycja. Udawać kogoś lepszego niż się jest. To nie dotyczy tylko kwestii religijnych. Znajomy przedsiębiorca pokazywał mi kłamstwa, jakie wypisują w CV kandydaci do pracy. Teraz taka moda, że trzeba się chwalić i poprawiać swój wizerunek, tłumaczył sam sobie. Oczyść wpierw wnętrze kubka, żeby i zewnętrzna jego strona stała się czysta, radził Jezus faryzeuszom. Nie da się udawać w nieskończoność. W końcu prawda o wnętrzu człowieka i tak wyjdzie na jaw. Pozory mylą tylko do czasu. A już na pewno odmalowaniem tylko frontowej ściany nie da się oszukać Boga.